Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras284 z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. Wam się tutaj wyświetla teraz kodzik i dajecie szukaj. No i jest. Dobra, to co? Lecimy. Są jakieś nowe zadania, metaliki są. To trzeba zrobić. Ale to będzie ciężko z kryjówek, bo nie na przykład wszyscy będą lecieli tutaj, albo tutaj na tą stację, albo tu. Więc no trochę ciężkie to będzie, ale raczej to zrobimy. Trafić przeciwnika w 30 sekund. No nie wiem, może jednak cięższe to trochę <laughs> będzie. Ale uda się raczej. Najgorsze to chyba będzie to uderzenie kilofem graczy, bo 10 razy to jest dużo. A no. Chyba żeby ktoś czekał do końca busa na tych, co wyszli z gry i po prostu ich kilofem tam dobijał. No to by było, nie wiem, najłatwiejszy sposób na to zadanie. Tak szczerze, nie? Tutaj na karkołomnych kolejach może ktoś będzie. Tam jest duża szansa, że ktoś raczej będzie. Ja się schowam w kryjówce, wezmę sobie jakiś pistolecik, przyjdę i hop, i nie ma już ich. Ile jest tu postaci w ogóle w tym sezonie? Nie, co jest? Jakie zadania są? Dobra. To leć. O, widzę, że już ktoś leci. Ja sobie zaznaczę. Tu chyba będzie łatwiej trochę. A jak nie, no to się tu wrócę, nie? O, wiem, że ktoś leci, jest dobrze, ale tu powinien być też kibel. Bo tutaj zazwyczaj ludzie latają najpierw, widzicie? Tutaj nikt nie leci. Jeden typo tylko. Na krzyż. O, co jest? Gitara, nawet nie wiedziałem, że to jest.
Dobra, jakbym ja tam tako zrobił. 3, 2, 1, hop. I teraz muszę szybko do niego biec. Tutaj na górę, hop. Tutaj. Nie mam czym się podbudować. Tutaj. I nie ma go już. No i się już spóźniłem. Tak czekać, bo to wiem, że... O! Widziałem tam typa. Dobra, niech mi się tego... Bieg. Dobra. I szybko. Muszę trafić raz. Tutaj jest dwóch nawet. Trzech. Dobra, jest. Dobra, jeszcze skillofa. Chodź tu. Nie, ajajaj. Ale dobra, zrobiłem najgorsze zadanie. Co on tak trzyma ten kilof dziwnie? W ogóle. <laughs> Dobra, ale dobra, mamy najgorsze zadanie. I to jest ważne. I to dlatego ja nie lubię tego zadania, bo jak widzicie, to zginąłem przez nie. Mógłbym znowu polecieć na ten koniec busa, ale nie zrobię tak. Wiem, jak to jest czasami, że się idzie na początek meczu i później się wraca i w lobby, nie? A nie było się 30 sekund tu. Wiem, jakie to jest wkurzające, nie? Najgorsze to jest chyba <laughs> uczucie. Znaczy, dużo razy wiem, że tak się dzieje, ale no, ja nie lubię tego robić, albo no. Dobra, to lecę na bossa. Aha. No nie, no i nie będzie busa. To lecę na maszynistkę, czy jak to się tam mówiło? No jakoś tak, maszynistkę. Czy mechanist... Co? Nie wiem. Maszynistka to chyba była. Albo mechaniczka? Nie mam pojęcia. Któreś z tych dwóch, ale chyba mechaniczka, tak mi się zdaje.
Tutaj, nie, ona na plażę będzie jechać. Ze swoim busikiem, no. Pewnie. Tutaj skręci, mówię wam. Nie widzę w ogóle. Dalej się nie wczytała. Nie, jedzie prosto, bo to był ten, drugi. Zawsze skręcę. Daj mi jakąś broń z tego domku. Nie mam. No to idę na kilof. No, apteczka. Dwie apteczki. Nie wiem, tak nie za bardzo. To się liczy jak broń. Coś tak mi się zdaje. Ja tylko pokojowo. Dobra, jest. Co ona robi, kurde? Stacje wysadzają se. Co jest, ty? Nie mogę go trafić. Dobra, muszę zadać temu obrażenia. Busowi. O, dobrze, że wziąłem tą apteczkę jednak. Jednak dobrze, że to wziąłem. Ta apteczka mi się jednak przydaje bardzo. O, co jest? O, samochód. No wchodź. Co to było? Ej, jedź na panel leczący. Tym samochodem. Aha, ona sobie jeszcze to działko swoje rozwaliła śmieszne. Postawiła. Ty no wjeżdżaj na to. Aha. Od kiedy te samochody tak eksplodują? Ile one teraz mają życia? 3? Przecież to leci na 3 strzały. Jeszcze zostało na panelu leczącym. No dobra. Dobra. No to lecimy jeszcze raz. Ale czemu te samochody teraz mają 3 życia jakieś? To leci na jeden strzał, no. W tym się nie da teraz jeździć. Zawsze jak jeżdżę na solo, to zawsze eksploduje nagle tak. A ona sobie jeszcze to działko postawiła i to we mnie tak strzelało. I fajnie, gdyby ten medalion jeszcze stawiał działka, gdy ma się poniżej na przykład 50 życia. I to by było zbyt mocne. Albo po śmierci stawia działko. Co jest? To by było za dobre.
Dobra, to co teraz? To polecę tutaj sobie z tego podżamuję, nie? I zrobię sobie dwa zadania naraz. <laughs> Haha. Okej, już jest blisko i zaraz wysiadamy. Zaznaczę sobie, bo zawsze będzie... A gdzie ja miałem wysiąść? W ogóle fajne, że to tak szybko przelatuje całą mapę 5 minut. A to jest takie szybkie. Nawet tego już nie widać, busa. Dobra, fu. I... Dobra, muszę 5 sekund. Nawet nie wiem, co ja tego. Nie, odejdź. Co ty, John Wick Nie. Serio? Ja cię. Nie wierzę. Jak no? Jak? No ale co? To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Dzisiaj był taki krótszy odcinek, ale następny postaram się, żeby był troszkę dłuższy. No i co? To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.